A propos, tylko żebyście takie informacje, i to z pierwszej ręki. Karola Nawrockiego poznałem dwa tysiące, jeżeli dobrze pamiętam, sześć albo siedem w Grand Hotelu w Sopocie.
O.
On był tam bramkarzem i Alfonsem. On mi sam proponował osobiście e, dziewczyny. Był zafascynowany tym, że znałem Nikodema i na przykład Zbyszka Nawrota tutaj z Hamburga, bo ja tutaj dorosłem w Hamburgu od osiemdziesiątego piątego, osiemdziesiątego szóstego roku i bardzo szybko wszedłem, nazwę to, w pewne kręgi. Trzymałem się z daleka od nich, bo miałem takiego, takiego dobrego, nazwę to, no nie sponsora może jakiegoś takiego, takiego, takiego wujka dobrego, który mnie zawsze ostrzegał, żebym się tam nie, nie wtykał palca, bo mnie to wciągnie jak, jak, w, jak w jakieś takie mokradło i, i, i zmieli mnie i wypluje, więc ja się zawsze trzymałem tam od nich z daleka, ale znałem ich wszystkich, zresztą oni mnie też znali. Więc Nawrockiego sto procent, to było przy, no, od dwa tysiące czwartego, dwa tysiące piątego mieszkałem długo w Sopocie, skupowałem e, nieruchomości e, dla siebie i plus też no, dość zamożnych tutaj zachodnich inwestorów. I długo, chyba do dwa tysiące ósmego, jeżeli dobrze pamiętam, później się przeniosłem do, na Long Island, do Nowego Jorku, ale do, do dwa tysiące ósmego byłem tam cały czas i Nawrockiego regularnie spotykałem dwa tysiące siódmym na pewno, dwa tysiące siódmy na pewno. No, to, no on był zafascynowany mną w ogóle, no bo ja od młodych lat, od dziewięćdziesiątego roku, osiemdziesiątego dziewiątego, dziewięćdziesiątego przyjeżdżałem do Polski, robiłem interesy i tak dalej, od początku jeździłem dość ostrymi autami i tak dalej. No i on był zafascynowany, ja jestem, zresztą on pochodzi z mojej dzielnicy, z Siedlec, chodził do szkoły dosłownie on obok, tam nie wiem, ze dwieście trzysta metrów oddalonej od mojej podstawowej szkoły, tylko jest już dużo młodszy ode mnie, chyba nie wiem, z dwanaście trzynaście lat, więc to było śmieszne, jak ja, jak ja się dowiedziałem po tym, długo nie miałem jakiegoś tam kontaktu, oczywiście tutaj z, z nim, czy tak, tak dalej, i dowiedziałem się, że on jest kandydatem na prezydenta Polski. Ludzie, mi szczęka, no słowo wam daję, opadła totalnie. No to jak można kogoś takiego, który był tak zafascynowany półświatkiem i, i to nie jest to, że on był zafascynowany, on był częścią półświatka, ten człowiek. Słowo mówię wam, możecie, możecie skontaktować się ze mną, chętnie podam kontakt, dane kontaktowe, da, podam wam konkretne, konkretne, konkretne rzeczy. Także to jest człowiek, kogo wy w ogóle Polacy w ogóle coś takiego chcą brać w ogóle w myśl, żeby takiego człowieka brać na prezydenta? No to jest jak Trump. No Trump, który jest w końcu, który jest przestępcą, no przestępcą przez sądy udowadniamy. Dobra, przerywam, bo się rozgadałem, dobra.
Bardzo dziękujemy. To już poprosimy ewentualnie poza anteną, tak, to dane kontaktowe.
Dobra, dobra, podam chętnie dane, nie ma problemu. Podam wam dokładne dane, zresztą wam video wam prześlę, też mogę filmiki przesłać i tak dalej, także no powodzenia.
Super, super, dobrze.
Dalej.
O, sama bym chętnie to zobaczyła.
Okej, okej, dziękujemy bardzo. No cóż.